Dzień dobry, czternastego lipiec. Dzisiaj kolejna arktyczna wędrówka do lodowca Svartisen. Eee, aby do niego się dostać, trzeba najpierw przepłynąć e, łodzią przez fiord i potem przejść około chyba pięciu kilometrów e, właśnie do początku tego lodowca. Generalnie temperatura jest bardzo wysoka, ponad dwadzieścia stopni i w ogóle tutaj trafił się dość ciepły okres, także i wczoraj, jak było widać na filmach, była bardzo ładna pogoda, dzisiaj i przez kolejne kilka dni też ma być bardzo ładna pogoda, także bardzo fajnie się trafiło. A tutaj widać właśnie lodowiec Svartisen, jego część, która spada tutaj w dół w dolinę. I tak po około czterdziestu pięciu minutach zaczyna się taka mała wspinaczka. Jest bardzo ciepło, więc dużo wody z lodowca wypływa i trzeba tutaj przejść przez tą rzekę. A tutaj piękne jezioro.
Tutaj jest miejsce, gdzie szlak rozdziela się. W prawo, czyli tutaj gdzie jestem, właśnie idzie w stronę czoła lodowca, a tam w lewo można pójść o tam w stronę takiego domu Tekenheimen. Być może tam jeszcze pójdę, pewnie do samej chaty nie dojdę, bo jest ona dość wysoko, a jestem tutaj niestety ograniczony czasowo łodzią, która do, na którą trzeba wrócić potem i przepłynąć z powrotem do samochodu. Więc zobaczymy, jak to będzie. No a tutaj szlak prowadzi do lodowca, tak. Bardzo dużo rdzy na tych kamieniach, na tych głazach. Pewnie jest tutaj dużo jakichś związków żelaza i tym podobnych. I tak w około półtorej godziny udało się dojść tutaj do czoła lodowca. Co ciekawe, na mapie Google, kiedy włączy się tryb satelitarny, no to tam jest zdjęcie, nie wiem z kiedy, no sprzed pewnie niedawna, maksymalnie sprzed trzech czterech lat. To na tym zdjęciu lód jeszcze sięga tutaj. A teraz jest jeszcze, no pewnie dobre sto metrów dalej w górę. Tutaj jeszcze jeden widok na lodowiec. Podjąłem próbę pójścia kawałek w stronę tego domu Tekenheimen. Natomiast jest tak wysoka temperatura dzisiaj, no chyba jest dwadzieścia pięć stopni albo więcej, palące słońce, że bardzo ciężko się idzie, a tu jest no duże i długie podejście i tak ze względów czasowych e, odpuszczam to dzisiaj jednak niestety. Natomiast udało się tutaj troszkę polatać dronem. No i też jest bardzo ładny widok, także było warto podejść chociaż ten kawałek tutaj.
Dobrze, w takim razie lekkie podsumowanie. Tutaj jest miejsce przy wodospadzie, gdzie szlaki się rozdzielają. Jeśli pójdziemy tu w prawo, to właśnie dojdziemy do czoła lodowca. I dojście do czoła lodowca zajęło mi około półtorej godziny od miejsca, gdzie dopływa łódź. Natomiast tutaj w lewo skręca szlak właśnie w stronę tego domu Tekenheimen. I dojście stąd tam według mojej oceny zajęłoby około jeszcze dwóch godzin, ponieważ jest to osiemset metrów przewyższenia i trzy i pół kilometra do przejścia. I patrząc na to, że ostatnia łódź odpływa o siedemnastej czterdzieści pięć, a potem Kolejna, ostatnia jest dopiero o dziewiętnastej trzydzieści. Prawdopodobnie nie zdążyłbym na tą o siedemnastej czterdzieści pięć i musiałbym bardzo długo czekać na tą kolejną. A no mam tutaj jeszcze do tego miejsca półtorej godziny jazdy samochodem, dlatego dzisiaj to odpuściłem. No i też ze względu na bardzo wysoką temperaturę, która no jest naprawdę nieprzyjemnie wysoka, bo ponad dwadzieścia pięć stopni nie jest przyjemne tutaj i takie palące słońce. Natomiast z takich ciekawostek geograficznych można tutaj obejrzeć na własne oczy taki młody krajobraz polodowcowy, kiedy ten lód tutaj ustąpił parę, paręnaście, parędziesiąt lat temu, czyli bardzo niedawno. Możemy oglądać tutaj właśnie takie no, gołe skały, wyślizgane, uformowane przez przesuwający się lodowiec. Saltstraumen, niedaleko Bodø, to jest miejsce, gdzie występują jedne z największych na świecie prądów pływowych. I tak co około sześć godzin właśnie woda wpływa albo wypływa z fiordu, tworząc taki potężny prąd, jak właśnie widać. Tutaj też potężny most nad nami, pewnie wybudowany właśnie specjalnie tak, żeby żadna, żadna z podpór nie była w wodzie, ponieważ ten potężny prąd mógłby ją pewnie stale uszkadzać.
Fiord na południu Bodø. Roztacza się tutaj piękny widok w stronę południową. Tutaj właśnie między innymi widać Perkarsaltit, czyli szczyt, na który wszedłem dwa dni temu. Tam widok w stronę wschodnią, tam widać pięknie ośnieżone szczyty i lodowiec. A tutaj Jektfartmuseet, czyli Muzeum Handlu i tutaj wkoło taki mały skansen, kilka oryginalnych, zabytkowych domów drewnianych przywiezionych z okolic i postawionych tutaj.
No warto tu na pewno przyjechać dla tych niesamowitych widoków. I taki plan na dzisiaj to właśnie zwiedzić to muzeum, a potem o piętnastej prom z Bodø na Lofoty, gdzie będzie dalsza część wyprawy. Tutaj też można zobaczyć obszar, gdzie w trakcie przypływu jest wypełniony wodą, a teraz akurat trwa odpływ, więc jest tutaj pusto. I to samo tutaj, jak będzie przypływ za parę godzin, to woda będzie znacznie bliżej tutaj tej ścieżki, po której idę. Statek typu jekt był używany do transportu e, sztokfisza, czyli suszonego dorsza, lub też innych towarów rybnych właśnie z północy Norwegii do, do Bergen, gdzie e, przez wiele lat e, handlowano właśnie tym suszonym dorszem z pozostałą częścią Europy. No i tutaj właśnie w tym muzeum w Bodø można zobaczyć statek Anna Karolina, jeden z niewielu zachowanych oryginalnie właśnie jektów. On pochodzi z mniej więcej tysiąc osiemsetnego roku. No tutaj właśnie możemy na zdjęciach zobaczyć podobny okręt właśnie w trakcie podróży, który jest pełny ładunku. Po wizycie w muzeum jeszcze szybka wizyta w centrum Bodø. Krótki spacer i za mniej więcej półtorej godziny prom do Moskenes na Lofoty. Popłynie cztery godziny. Tutaj marina w Bodø, a tam jeszcze po drugiej stronie zatoki twierdza.